Nazywam się John Benett, co jest nazwisko przyjęte. Moje właściwe nazwisko było Jan Książczyk, ale oczywiście po ożenieniu się w Anglii i ewentualnie po urodzeniu się dziecka Anglicy w ogóle nie mogli wymówić takiego, takiego nazwiska. Więc jak żona z dzieckiem szła do doktora czy coś, to mówili: o, o, ta pani z tym śmiesznym nazwiskiem. No więc to był powodem, że przyjąłem nazwisko, które na, na, na całym świecie wymawia się podobnie. Urodziłem się właściwie niedaleko stąd, bo no jakieś dwadzieścia, dwadzieścia kilometrów. Wioska nazywa się Krzepczów. Dostałem zawiadomienie, żeby zgłosić się w Świdniku. No i zacząłem tam latać, ale i nawet w Świdniku wszystko dobrze mi wychodziło, bo przeciętny uczeń latał jakieś w pobliżu dziesięć godzin, zanim poleciał samodzielnie, a ja już poleciałem po sześciu godzinach. Wszystkich, zdaje się, nas, wszystkich razem nas było osiemnastu.
Mhm.
No, ale to było podzielone na, na każdy instruktor miał swoją grupę i w tym wypadku no, była grupa sześć, sześć chłopaków. Już nie pamiętam, kto był, no tylko była na szóstka.
Mhm.
No i jak powiadam, jeden latał, a dru- reszta czekała, jak tamten wyląduje, więc następny wsiadał do samolotu.
Mhm. Mhm.
Nasza grupa osiemnastu uczni była podzielona do, do, do instruktorów, tam zdaje się było z pięciu instruktorów.
Mhm.
No i każdy zabierał swojego ucznia, no i dwa czy trzy samoloty naraz latały, więc z tej grupy jeden uczeń latał, polatał, wracał z powrotem, wychodził, instruktor siedział nadal w samolocie, a następny uczeń wsiadał do tego. No i znów robił tam rundy i, i to samo powtarzanie, to, to samo powtarzanie. Więc komendantem szkoły był kapitan Jan Prodan, bardzo wysoki i bardzo potężny mężczyzna.
Mhm.
No i prócz tego bardzo porządny człowiek. Wykładał cza- czasem teorię latania. Właściwie tak dużo tej teorii nie było, było raczej więcej praktyki niż teorii. Instruktorem był Krawczyk, porucznik Krawczyk, w cywilu oczywiście, bo to wszystko byli piloci rezerwy.
Tylko właśnie ten kapitan Prodan był w mundurze, wszyscy inni byli ubrani po cywilu. No więc, jak powiedziałem, budynku jeszcze nie było. Budynek właśnie był w trakcie budowy. W tym, w tym czasie, jak ja tam byłem, spaliśmy w hangarze. No i, i, i również y, te lekcje odby, odbywały się więcej na lotnisku oczywiście, mniej praktyki, które były tu również w hangarze. E, tu jeszcze jest ciekawa scena. E, podczas budowy tego, tego głównego budynku, który już wtedy wyglądał bardzo ładnie, tylko nie jako budynek, tylko same te żelazne tregry, które tam e, ludzie to montowali, spawali i my jesteśmy na lotnisku i nagle tam jest jakiś krzyk. No i okazało się, że z jakiegoś powodu, czy tam był prąd, czy po prostu jeden z tych robotników spadł z, z tych gierdrów, no i oczywiście śmiertelnie zabił się na dole. No to był wypadek, no to przybiegliśmy również z, z, z lotniska, no i człowiek zabity, no więc tam złożyli te zwłoki w jakiejś komórce razem tam, tam z narzędziami tych robotników. No i to jeszcze w nocy wypadło, że ja miałem wartę. I bałem się strasznie tego, <laughs> tego zmarłego człowieka. Pod koniec kursu trzeba było przelecieć jakiś dystans i wrócić z powrotem. A tu jeszcze, nawet, nawet wówczas mapy były tak ograniczone, że nie, nie, nie mieliśmy własnych map, tylko trzeba było wziąć mapę i po prostu na papierze mniej więcej przerysować, gdzie są lasy, gdzie są rzeki i na podstawie tego lecieć, zdaje się, do Zamościa i z powrotem. A ten Geniu Rembowski, no to ja poleciałem, przyleciałem, zdaje się, ten Geniu leciał następny, pożyczył ode mnie zegarek, no i poleciał. No i tylko się pomylił i leciał, i leciał. No i tam widocznie zaczął lądować na jakiejś mokrej łące i oczywiście jak tylko dotknął kołami, no to przewrócił się na plecy. No, nic mu się nie stało.
No i po paru dniach wrócił, następnego czy trzeciego dnia wrócił z powrotem na lotnisko bez samolotu. No, a mój zegarek chorobowo gdzieś urwał w tym, w tym, w tej kraksie. No to dlatego go do, doskonale pamiętam. Samolot nazywał się R W D osiem. Bardzo, bardzo ładny, lekki, bardzo ładny samolot do zwykłego latania. Nie był zdolny do akrobacji, tylko po prostu do podstawowego latania. Podstawowe szybowce nazywały się Wrona. Jak to wytłumaczyć? To ten szybowiec to był po prostu e, bez kadłuba, bez niczego, tylko było po prostu dwa drążki i pokrzyżowane. Skrzydło było przyczepione na wierzchu, siedzenie było z, z, z dykty wygięte na przodzie tego, no i zapinało się pasy, i orczyk i drążek, żadnej kabiny, nic. No i same loty oczywiście były całkiem inne, bo to e, zaczynały, loty zaczynały się na łące. E, guma, liny gumowe były napięte, szybowiec był zakotwiczony, instruktor stał z boku, trzymał skrzydło. No jak, jak, jak te gumy były napięte, no to instruktor pociągnął linkę, no i spuścił ten szybowiec. Szybowiec nawet, może nawet nie, od, nie odskoczył od ziemi, tylko po prostu poszurał jakieś sto metrów po łące. No ale z kolei potem następny już był trochę wyżej i trochę wyżej i na samym końcu już był z samej, ze, ze szczytu góry był wykatapultowany. Pierwszego maja była, by, była przysięga e, na rzecz Francji oczywiście, nie Polski. No i stamtąd pociągiem wyjechaliśmy do Lyon. I właśnie w Lyon już spotkałem Tadzia Górę, który już był tam wcześniej. piętnastego czy szesnastego maja zaczęli nas ewakuować z Lyon razem z Tadziem Górą. Załadowali w pociągu i pociągiem mieliśmy dopłynąć, dojechać do, jakie, do, do portu na Morzu Śródziemnym i stamtąd plan był, że stamtąd nie tylko Polacy, Polacy tam również byli dość sporo, i Czesi, i Holendrzy, ale najwięcej Francuzów. I Wszyscy ci ludzie mieli być przepłynąć do Algierii, do Oranu i tam miała być reorganizacja francuskiego lotnictwa. No ale oczywiście tak nie się nie stało, bo w międzyczasie Francuzi podpisali umowę pokojową i zostawili nas na plaży bez jedzenia, bez pieniędzy, bez niczego. No i stamtąd, tak jak to mógł, musiał się ładować na pociągi, dojechać do Zatoki Biskajskiej, do Atlantyku. Więc ten porcik, ten mały port już w samym rogu, tam między Hiszpanią i Francją, nazywał się Port Vendres. No i stamtąd pociągiem znów za, na, na dwa, trzy dni dopłynęliśmy do już na Zatoce e, Biskajskiej, e, znów mały port, e, nazywał się Port Vendres, e, Saint-Jean-de-Luz. No i statki były, ale nie w porcie. Port był za mały, za płytki, sta-, statki stały na redzie dość daleko, jakieś pół kilometra może w morzu. No i nas zabierali po trzydzieści, po trzydziestu naraz. Chociaż to był koniec czerwca, pogoda była diabelska, ulewna, wichura, pochmurno. Tym statkiem rzucało choroba jak korkiem, a te, te nasze szalupy podpływały do tego statku. No i trzeba było oczekiwać chwilę, tak jak, jak ta fola podniosła, trzeba było chwytać te, te schodki. No i oczywiście wgramolić się jakoś na statek. No i no, prawie że większość ludzi te bagaże, co mieli w rękach, to pogubili w morzu. No ale załadowali, no i statek zaczął odpływać przy wybrzeżu Hiszpanii w głąb Atlantyku i dopiero zawrócił do Morza e, Irlandzkiego i już zdaje się na początku lipca dopłynęliśmy do Liverpoolu. Pojechaliśmy tu z bardzo dobrym przyjacielem, pułkownik Jąkała, e, całą naszą rodzinę i on sam.
Mhm.
Pojechaliśmy do Bezmiechowej, z Bezmiechowej do Ustianowej, zobaczcie jak to wygląda. Tam oczywiście nie ma nic, wszystko za, zarośnięte krzakami. No i stamtąd prosto przyjechaliśmy do Świdnika właśnie. Na tą uroczystości tam, no to tam jeszcze przecinałem tą wstęgę przy tym pomniku.